24 karty, nie?
No.
Od dziewiątki do asa.
No.
Czyli mamy tak, dziewiątki, dychy, jopki, damy, króle, asy.
Dziesiątki. No.
Wybierz z tego trzy karty.
Dobra, mam.
No to powiedz mi.
Dziesiątkę.
Niebieski motor.
As i jopek.
Trzy motory, nie?
Okej, czyli został ci król, dama i dziewiątka.
No.
Wybierz z tego dwie.
No musimy złożyć.
Jopek.
Dwie.
Znowu musimy złożyć.
Jopek.
Czekaj.
Jopek i dama.
Okej. Mamy jopka i damę, wybierz z tego jedną.
Dama.
Okej, mamy cztery opcje damy, tak?
No.
Dama dzwonek, dama serce, tref i wino.
No.
Wybierz z tego dwie.
Tref i dzwonek.
Okej, zostało ci serce i pik.
No.
Wybierz z tego jedno.
Pik.
Zostało ci serce.
No.
Dama serce. Za którą kartą chcesz? Ja będę wyciągał karty z kieszeni, nie?
No.
Za którą kartą chcesz, żeby wypadła dama serce?
Za czwartą.
Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
<laughs> Dobra.
Mamy to.
O kurde.
Spoko?
No.
Sztuczka? Dobra, dawaj stoliczek. Teraz postawię ci kartę. <laughs> Dobra, słuchaj, byczku, nie mów mi, która karta, nie?
No. No.
Wybierz sobie jedną z nich, nie mów mi, która.
Wybrałem.
Ja spróbuję odgadnąć, która to jest, dobra?
No.
Okej.
Daj naprawić.
<laughs> Znam tą sztuczkę.
Znasz?
Znam.
Pojechał, no.
W tej kupce jest, w tej, w tej, w tej, później do, wiesz, do dwóch, do trzech, do kupek, do dwóch kupek. Na końcu, wiesz, czy w tej kupce jest, czy w tej. Ja mówię, że w tej i odliczasz sobie do, wiesz, do 9 czy 10, to jest ta karta.
A, no właśnie. Dobra.
A to matematyczna jest bardziej.
Tak.
Z tyłu, nie? O tu.
Ale zajebista.
No. Kto nie wie ten.
Bo ta matematyka, powiem ci, że to nie jest proste, kurwa. To naprawdę mądra głowa to musiała wymyślić, nie?
No.